Cześć wszystkim, słuchajcie, dzisiaj dotarły rozdzielacze Hertza do wody użytkowej. Ja sobie tak wymyśliłem, że wodę użytkową robię na rozdzielaczach, tak żeby nie mieć żadnych łączeń na trójnikach w posadzce. Zdecydowałem się na Hertza, ponieważ zajmuje on najmniej szerokości tutaj. Patrzyłem różne rozdzielacze różnych firm. Hertz wychodzi najwęższy, bo w porównaniu do T M na przykład czwórka to jest różnica prawie czterech centymetrów, tak? Dlatego ja robię na Hertzu. Ogólnie opinie są bardzo dobre z tej firmy. Są tu takie segmenty, sekcje, właściwie cztery sekcje, są też trójeczki i są też dwójeczki. No i oczywiście sobie tak wszystko dobieramy, składamy tak jak trzeba. Wyjście pod już krany, sekcje będą rurką szesnastką. Tutaj mamy trzy czwarte cala wejście, ale będzie zasilane jednocalówką. Z tego względu, żeby, tak jak tutaj mamy dużo sekcji, żeby było dużo zasilania. No, no, natomiast powrót cyrkulacyjny już będę robić na trzy czwarte cala, bo myślę, że to w zupełności wystarczy. I co, biorę się do roboty, składam to, gdzieś może w przyszłym tygodniu nagram, jak to wygląda już po spięciu. Trzymajcie się, hej.